Dzień dobry. Dzień dobry wszystkim. Nagram krótki filmik, który pokazuje, że jeszcze dycham, jeszcze żyję. Ciężko mi jest, bo mam problemy z oddechem. Infekcja, która mnie dopadła, nie chce mnie popuścić w żaden sposób. Jest mi bardzo trudno, no ale, ale jest jak jest. Tak jak wcześniej już mówiłem, <clears throat> nie będę narzekał. Będę chwalił Boga i dziękował Mu za to, że, że dał, daje mi, daje mi kolejny, kolejny dzień mojego życia. Ostatnie trzy dni były bardzo trudne, naprawdę trudne. Noce mam ciężkie, bo duszę się, kaszlę. Dzisiaj dostanę Thiocodin na noc, to będzie mi trochę łatwiej. I z czym chciałem do was, z czym, z czym do ludu? Patrzę na rzeczywistość, na to, co się dzieje, jak, jak zawsze. Przyglądam się. Oswajam się z tą rzeczywistością, bo to, bo to tak, tak właśnie jest, że jesteśmy oswajani z tą temperaturą otoczenia i w pewnym momencie taką żabę można ugotować, bo ona jak będzie chciała wyskoczyć, to już nie zdąży, bo już będzie tak roz, rozmiękczona, rozleniwiona, że się nie da tego zrobić. <clears throat> Z czym ja do was dzisiaj? Na czym polega istota zwiedzenia zapisana, zapisanego w siedemnastym rozdziale Objawienia? To jest to, co wałkujemy od długiego już czasu, co jest bardzo istotną rzeczą, dlatego że świat w tej chwili dzieli się na dwie grupy ludzi. Na, jedna, na jedną grupę to jest ta grupa taka ekumeniczna, w której będą się mieściły wszystkie wyznania, wszystkie narody, wszystkie ludy, języki, katolicyzm, papiestwo, protestantyzm, wszystko tam będzie, adwentyzm, wszystko razem w kupie będzie się trzymało. I będzie druga grupa ludzi. Ludzie, którzy, którzy idą za Jezusem, idą za barankiem, dokądkolwiek idzie. I różnica polega na tym właśnie, że to, to zwiedzenie będzie tak subtelne i zrobione to po to i w taki sposób, żeby ludzie nie rozpoznali zwiedzenia i żeby dali się zwieść. Kiedy nie rozpoznają? Tak jak już czytaliśmy wielokrotnie, kiedy odrzucili miłość prawdy, nie przyjęli miłości prawdy.
siedemnasty rozdział Objawienia, ósmy wiersz, siódmy wiersz. Anioł, patrząc na minę Jana, który się zdumiał, kiedy widział Kościół, który dosiada państwowy system, czyli dosiada bestii jakiejś, która ma rogi albo, albo korony na rogach czy na głowach. Kościół dosiada tego systemu i on steruje tym systemem. Przez całe średnie wieki to miało miejsce. Jeżeli ktoś nie przyjmie tego, nie przebada tej rzeczywistości, rzeczywistości upadku chrześcijaństwa, przemianę w papiestwo, w takie skaleczone chrześcijaństwo, to nie rozpozna potem zwiedzenia, które przyjdzie na świat. Dlatego, że rewolucja francuska, demokracja, która się pojawiła, odebrała papiestwu w tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym ósmym roku, odebrała hegemonię i możliwość władania światem. System, ten demoniczny system, który działa właśnie w ten sposób, że Kościół, Kościół to jest bezpośredni odbiorca, że tak powiem, bodźców i impulsów od szatana. Kościół przejmuje te wszystkie bodźce i przenosi je na grunt państwowości. Jest połączony Kościół i państwo. I to przez całe tysiąc dwieście sześćdziesiąt lat miało miejsce na ziemi. Od czasów rewolucji francuskiej po dzień dzisiejszy jesteśmy od tego uwolnieni. Nastąpił rozdział Kościoła od państwa. Ale teraz zadziwiająca rzecz się zadziewa. Cały świat szuka Jezusa. Idzie za Jezusem. Cały świat stał się tak chrześcijański, że aż, aż do mdłości. Świat jest tak bardzo schrystianizowany. Ale jak rozpoznać, jakiemu Bogu kto służy? Kiedy Ewa podeszła do drzewa w ogrodzie, podeszła do drzewa, zbliżyła się, pomimo zakazu, zbliżyła się, usłyszała głos, czy na pewno, czy na pewno Bóg powiedział to i to? I ona wtedy powtórzyła, co Bóg jej powiedział. Że Bóg jej powiedział, wszystko jest dla was, to jedno drzewo nie jest dla was, nie dotykajcie, nie zbliżajcie się, nie jedzcie z niego, żebyście nie pomarli. I ten drugi duch mówi, na pewno nie, nie pomrzecie.
Z jednej strony Bóg przemawia do człowieka i mówi, nie dotykajcie, bo pomrzecie, a z drugiej strony szatan przemawia do człowieka i mówi, na pewno nie pomrzecie. Zadaje kłam temu pierwszemu Bogu. Drugi Bóg zadaje kłam pierwszemu Bogu. I człowiek musi dokonać wyboru, któremu Bogu będzie służył. Adam i Ewa wybrali. Wybrali Boga tego świata i niestety zostaliśmy złapani w pułapkę i uwięzieni na tej planecie. I niestety mamy to, co mamy. Na tym polega wybór, że to my wybieramy, jakiemu Bogu chcemy służyć, za którym Bogiem chcemy iść. Jeżeli ja wybieram w moim życiu prawo jako przewodnika do życia, prawo jest przewodnikiem, jest tym, co, co nas wychowuje, co nas uczy. Nie kradnij, nie cudzołóż, te wszystkie elementy prawa, one pokazują, co jest dobre, a co złe. Jeżeli ja wybieram to prawo, które jest zapisane w, na, na kartach Słowa Bożego, to ja wybieram Boga tego prawa. Ale są ludzie, którzy mówią, ale to nie ma znaczenia. Te, te przykazania, to prawo, to nie ma aż takiego znaczenia. Ja idę za Jezusem, bo Jezus powiedział, co Jezus powiedział? Przeczytam wam. Są ludzie, którzy to są specjaliści właśnie od wyrywania kawałka tekstu i, i mówi, mówią tak. <laughs> Kto mówi, że jest w światłości, a brata swego nie, yy, nienawidzi, w ciemności jest nadal. Wiecie co, muszę zapalić światło, przepraszam, bo zaraz zrobiło się ciemno. Nawet nie spodziewałem się, że tak szybko mi się ściemni. Już, już, już. <clears throat> No, dobra, mamy światło. Kto miłuje brata swego, Mieszka w światłości i nie ma w nim zgorszenia. Kto zaś nienawidzi brata swego, jest w ciemności i w ciemności chodzi. Nie wie, dokąd idzie, gdyż ciemność zaślepiła jego oczy. I słuchajcie, wybierają te wszystkie elementy, gdzie jest słowo miłuje, miłość, kocha, kochać i mówią tak, no przecież ja kocham, ja się kieruję miłością w moim życiu. To jest zasada mojego życia. A na czym polega ta zasada życia, o, o jakiej tu jest mowa, jaką jest miłość? Pierwszy list Jana, pierwszy, drugi rozdział. Mówi tak. Dzieci moje, to wam piszę, abyście nie grzeszyli. A jeśli by kto zgrzeszył, mamy orędownika u Ojca, Jezusa Chrystusa, który jest sprawiedliwy. On ci jest ubłaganiem za grzechy nasze, a nie tylko za nasze, ale i za grzechy całego świata. A z tego wiemy, i teraz słuchajcie, a z tego wiemy, że Go znamy. Ja stąd wiem, że znam Jezusa, jeżeli przykazania Jego zachowujemy. Kto mówi, znam Go, a przykazań Jego nie zachowuje, kłamcą jest i prawdy w nim nie ma. Jeżeli ktoś mówi, że znam Go, ale nie zachowuje Bożych przykazań, kim jest? Kłamcą. Jeżeli ty masz to w swoim życiu, jesteś kłamcą, kłamczuchem, kłamczuchą. Czyli na czym polega miłowanie, miłość? Na zachowywaniu Bożych przykazań. I w mm, Ewangelii Jana bodajże to jest, ojejku, mam rozproszony umysł przez, przez tą infekcję. Powiem wam, że no bardzo źle, ciężko mi jest. Gdzież ja to mam? No patrzcie, teraz kompletnie się pogubiłem. Ewangelia Jana. Potem wszyscy poznają, żeście uczniami moimi, jeżeli miłość wzajemną mieć będziecie. Należę do zboru, do grupy, do ugrupowania, gdzie mamy wzajemną miłość. Cały świat pozna, że, że ja, ja idę właściwą ścieżką, że to jest ta właściwa droga, prawda? Nie, nie, to nie do końca tak jest. Musimy umieć rozpoznać sidła, szatańskie sidła. Wracam do siedemnastego rozdziału objawienia. Jan patrzy na minę, anioł patrzy na minę Jana Jana Ewangelisty i mówi tak do niego anioł: dlaczego zdumiałeś się? Wyjaśnię ci tajemnicę kobiety i zwierzęcia, które ją nosi. I ma dziesięć głów, i ma siedem głów i dziesięć rogów. Pokażę ci, wyjaśnię ci tajemnicę kobiety, czyli kościoła, który, która dosiada bestii, dosiada zwierzęcia, które ją nosi, i ma siedem głów i dziesięć rogów. Anioł chce wyjaśnić tajemnicę. Zwierzę, które widziałeś, było i już go nie ma i znowu wyjdzie z otchłani. I zdumieją się mieszkańcy ziemi, których imiona nie są zapisane w Księdze Żywota od założenia świata, gdy ujrzą, że zwierzę to było, że go nie ma i że znowu będzie. Musimy znać historię reformacji, historię protestantyzmu, historię chrześcijaństwa, żeby zrozumieć, kiedy to zwierzę i kobieta, która, która dosiadała tego zwierzęcia, kiedy się rozdzieliły. Czasy rewolucji francuskiej. dziewiętnasty wiek, dziewiętnasty, osiemnasty, dziewiętnasty, dwudziesty wiek. Nastąpił rozdział Kościoła od państwa. I teraz na czym będzie polegało to zwiedzenie? Ten inny Jezus, który ma przyjść na świat, jak go rozpoznać od tego Jezusa, który do wszystkich ludzi na ziemi woła: miłujcie się, miłujcie, kochajcie się nawzajem. No, że tak powiem, oba Jezusy nawołują do miłości, tak? Ale czym się różni Jezus, który jest synem Ojca Niebiańskiego, od Jezusa, pod którego podszywa się szatan i przyjmuje postać anioła światłości? Jak poznać różnicę? Tam, gdzie jest Bóg, wszystko odbywa się na zasadach dobrowolności. Człowiek wybiera Boga i wybiera służbę Bogu na zasadach dobrowolności. Boże, ja chcę Ci służyć. Boże, ja pragnę z Tobą być. Boże, Ty oddałeś za mnie swojego Syna. Boże, Ty wycierpiałeś dla mnie tyle i cierpisz nadal. Ja pragnę z Tobą być.
To jest Jezus, który pociąga, zachęca, On zanęca, On objawia siebie, pokazuje siebie, żeby ludzie mogli Go wybrać i żeby powiedzieli: Boże, ja pragnę z Tobą być. Natomiast fałszywy Jezus, co on robi? On montuje kościół, ten kościół, ta niewiasta sadza go na zwierzęciu, zaczyna używać władzy świeckiej państwowej w celu realizacji swoich duchowych zamierzeń. To, co wprowadzane jest w tej chwili w Ameryce, w Stanach Zjednoczonych, tam wchodzi chrześcijaństwo przez bardzo szeroko otwarte drzwi. Wchodzi Jezus. Wszędzie jest Jezus. Tam wszyscy się jednoczą. Tylko że przyjdzie taki moment, że pojawią się ludzie, którzy będą rozpoznawani jako fanatycy. Oni będą wierzyli w to, że Ziemia została stworzona sześć tysięcy lat temu, w ciągu sześciu dni, dlatego zachowują szabat. Pojawią się ludzie, którzy wierzą w to, że zbawienie jest darmo, z łaski, z miłości, ale że w, na nowej ziemi tam nie będzie nic nieczystego, tam będzie wszystko czyste. I tam nie wejdzie nic nieczystego. I ci ludzie staną się kolcem w oku i solą w oku tych chrześcijan i tego Jezusa, który tutaj będzie pałętał się po tej ziemi. I zostanie wydane rozporządzenie, ustawy zostaną wy, wydane, ustawy, ustawy zmuszające tą mniejszość religijną do podporządkowania się większości religijnej. I potem poznacie, który Jezus jest Jezusem, Synem Boga żywego, a który Jezus przyjął sobie to imię i podszywa się pod, pod Niego, bo chce przejąć Jego chwałę. A tak naprawdę jest to, jest to antychryst, jest to szatan. Na to chcę dzisiaj zwrócić szczególną uwagę. Tam, gdzie wraz z reformacją, z przebudzeniem religijnym pojawia się potrzeba wyprostowania sumień ludzkich, bo, wy, bo myślą krzywo, bo myślą inaczej niż my, to za tym stoi duch zły. To nie jest duch Jezusa, to jest duch zły. Tam, gdzie jest duch Jezusa, tam jest wolność. Tam jest oczekiwanie na nawrócenie. Tam jest rozpoznanie Bożego charakteru. Jaki jest Bóg, jaki charakter ma Bóg. Bóg jest miłością. Wczoraj miałem ciężką noc, bo pisał do mnie dręczyciel, który, który kompletnie nie zrozumiał przesłania i tytułu mojego filmu, gdzie zadałem pytanie, czy Bóg kocha Hitlera i Putina. Bóg, który jest miłością, On kocha wszystkich, ale nie wszyscy się dadzą kochać. Nie wszyscy dają się kochać, bo, bo oni są pełni goryczy i nienawiści. Oni nie chcą się zmienić. I ci ludzie nienawidzą Boga, ale Bóg ich kocha. I ci, którzy stają się podobni do Boga, stają się podobni do Chrystusa, oni uczą się kochać nieprzyjaciół, kochać tych, którzy ich nienawidzą. A najlepszym do takich ćwiczeń jest kto? No właśnie, Hitler, Putin w wyobraźni. A być może niektórzy będą mogli przeżyć to w rzeczywistości, nie wiem. Istotą rzeczy jest duch. Duch miłości. Uczcie się na pamięć trzynastego listu do Koryntian. Uczcie się na pamięć. Trzynasty rozdział pierwszego listu do Koryntian, bo to są cechy charakteru Boga, które my mamy posiąść. A tam, gdzie jest Bóg, tam jest miłość, tam jest wolność. Kochani, to na, na, na dzisiaj tyle, dlatego że nie jestem w stanie mówić więcej, bo moje płuca nie dają rady. Ale jeszcze poproszę, poproszę mojego ojca, poproszę o kilka spraw. Boże Święty, przychodzę do Ciebie teraz z taką prośbą, żeby, żebyś dał nam głębsze zrozumienie tej kwestii, kwestii rozpoznania ducha Antychrysta od ducha Chrystusa, żebyśmy umieli rozpoznać, bo to wchodzi na świat. W Stanach Zjednoczonych szczególnie będzie to widoczne.
Dlatego daj nam przyglądać się tej rzeczywistości. Nie Izrael, Bliski Wschód, to co tam się będzie działo, to nie ma żadnego znaczenia, to jest jedna wielka zmyła. Proszę Cię, żebyś dał nam zrozumienie, że to jest ściema. To, co się dzieje na Bliskim Wschodzie. Natomiast, żebyśmy wyraźnie widzieli to, co dzieje się tutaj. Ten duch antychrysta, który, który wchodzi na świat. Proszę Cię, żebyś rozwiązał problem Roberta, który ma, ma taki dylemat, taki ciężar dźwiga. Ty wiesz, o którego Roberta chodzi, ty wiesz, o, o jakie przedsięwzięcie chodzi. Chcę Cię prosić o to, żebyś objawił się z wielką mocą w jego życiu, żebyś mu pokazał, że go kochasz i że on dla ciebie jest naprawdę cenny i ważny i żebyś zadziałał z nim, wraz z nim w tym, w tych sprawach zawodowych jego, bo tam jest, od tego zależy życie i zdrowie mnóstwa ludzi. Dlatego bardzo Cię proszę o, o to działanie. Proszę Cię też o tego człowieka, nie będę wymieniał jego imienia, który mnie w nocy atakował. Błogosław mu, żeby on zrozumiał, żeby dotarło do niego, co to znaczy, że Bóg jest miłością, że Bóg kocha, bo przecież o to idzie wielki bój na ziemi. Proszę Cię, żeby mógł wyzdrowieć, przynajmniej z tej, z tej infekcji. A jeżeli już to jest końcówka, to bo, bo czuję, jak mi serce staje, to niech ono stanie na dobre. No nie wiem, w ogóle nie wiem, jak, jak się do tego przymierzyć. Dziękuję Ci jeszcze raz za wszystko. Za Twoją dobroć i łaskę i miłość. W imieniu Jezusa. Amen. A z Wami chcę się podzielić, bo tu mam w telefonie pulsoksymetr, który pokazuje przebieg mojego pulsu, jak, jak u mnie bije serce. To w ten sposób to wygląda. Czekajcie. <clears throat> To jest, tak wygląda rytm mojego serca. Powinien być zatokowy, a to jest niestety migotanie. Cały czas jest trzepotanie i migotanie przedsionków. Nie mogę złapać tego rytmu zatokowego, który jest taki równiutki. Tu, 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 tu. Po prostu tego nie ma u mnie.
Puls. O, ktoś dzwoni. Dobrze, trzymajcie się, zostańcie z Bogiem, bo to jest telefon, który muszę odebrać. To dzwoni Bartek. Hej, hej.